Pomorze jest kolejowym liderem w Polsce. Mieszkańcy Pomorza najczęściej wybierają kolej jako środek transportu. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, samorząd województwa pomorskiego planuje kolejną kolejową inwestycję. Została już podjęta decyzja o zakupie dwóch elektrycznych zespołów trakcyjnych. Jest też opcja zakupu kolejnych dwudziestu dziewięciu pojazdów. Wskaźnik wykorzystania kolei za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy na Pomorzu wyniósł dziewiętnaście przecinek dziewięć. To najwyższy wynik w Polsce. Drugie miejsce zajęło Mazowsze ze wskaźnikiem trzynaście przecinek sześć. Łącznie samorząd województwa pomorskiego planuje zakupić dwadzieścia nowoczesnych elektrycznych zespołów trakcyjnych dla aglomeracji trójmiejskiej oraz jedenaście dla linii P K M.